Śmierć Barbary Skrzypek, śledztwo przyspiesza, Kaczyński i Wrzosek pod lupą. Śledztwo w sprawie śmierci Barbary Skrzypek, bliskiej współpracowniczki Jarosława Kaczyńskiego, nabiera rozpędu. Prokuratura wyznaczyła terminy przesłuchań kluczowych świadków, a emocje wokół marcowego przesłuchania rosną. Czy presja i brak pełnomocnika przyczyniły się do tragedii? Tajemnice wciąż czekają na wyjaśnienie. Prokuratura Okręgowa Warszawa Praga intensyfikuje działania w śledztwie dotyczącym śmierci Barbary Skrzypek, która odeszła 15 marca 2025 roku w wieku 66 lat. Sekcja zwłok wykazała, że przyczyną zgonu był zawał serca, do którego doszło zaledwie 3 dni po jej przesłuchaniu w charakterze świadka. Przesłuchanie, przeprowadzone 12 marca w ramach śledztwa dotyczącego spółki Srebrna i planowanej budowy dwóch wież, stało się punktem zapalnym ogólnokrajowej debaty. Skrzypek stawiła się na nie bez pełnomocnika mecenas Krzysztof Gotkiewicz, reprezentujący jej interesy, nie został dopuszczony do udziału. Prokurator Ewa Wrzosek, która prowadziła czynności, tłumaczyła decyzję przepisami prawa i interesem faktycznym świadka. Prokuratura podkreśla, że Skrzypek nie zgłaszała zastrzeżeń do przebiegu przesłuchania ani problemów zdrowotnych, poza trudnościami z czytaniem. Harmonogram przesłuchań ustalono precyzyjnie. Jak ustalił dziennikarz TVN24 Maciej Duda, 7 kwietnia zeznania złożą mecenas Jacek Dubła, pełnomocnik pokrzywdzonego Geralda Birgfellnera obecny na marcowym przesłuchaniu, oraz mecenas Gotkiewicz, którego wtedy wykluczono. Dzień później, 8 kwietnia, stawi się mecenas Krystian Lejsyk z kancelarii Romana Giertycha, również reprezentujący Birgfellnera. Kulminacją będzie 17 kwietnia, gdy przesłuchana zostanie sama Ewa Wrzosek. Wcześniej, 3 kwietnia, zeznania złożył Jarosław Kaczyński, który ujawnił, że rozmawiał ze Skrzypek po jej przesłuchaniu. Informacja ta wyszła na jaw dopiero po jej śmierci. Sprawa budzi ogromne kontrowersje. Środowisko PiS, na czele z Kaczyńskim, sugeruje, że stres i presja związana z przesłuchaniem mogły przyczynić się do zawału. To niemal pewne, że to napięcie ją zabiło, stwierdził lider partii, wskazując na brak pełnomocnika i rzekomą ustawkę procesową.
Z kolei prokuratura stanowczo zaprzecza, by istniał związek między tymi wydarzeniami, a Wrzosek podkreśla profesjonalizm przeprowadzonych działań. Minister Sprawiedliwości Adam Bodnar zapowiedział gruntowne zbadanie sprawy, w tym decyzji o niedopuszczeniu pełnomocnika, obiecując transparentność i odpowiedź na pytanie, czy procedury były zgodne z prawem, czy też doszło do błędów, które mogły wpłynąć na tragiczny finał. Śledztwo może rzucić nowe światło na kulisy tej historii i rozwiać wątpliwości lub jeszcze bardziej zaostrzyć polityczny spór.